Dzisiaj zaczniemy sobie od e, krótkiego podsumowania, ponieważ wysłałem sporo skinów dla Was, możecie sobie to od razu na początku zobaczyć. Zobaczcie wysłane skiny, tutaj dla widzów, którzy właśnie ostatnio powygrywali. No i co, no gratuluję każdemu, kto coś fajnego zgarnął. Dodatkowo e, powiem Wam tak, mała informacja, uważajcie. Uważajcie, jeśli byście przykładowo wygrali, no to zobaczcie, jakieś fake konto może Was dodać właśnie do znajomych na Steamie. Pamiętajcie, że jeśli u mnie wygracie, to ja Was na Steamie nie dodaję. Nie dodaję Was na Steamie, Wy się zgłaszacie na Discorda, wysyłacie mi link, po prostu taki szablonik, e, który musicie wypełnić, żeby odebrać skina, żebym ja mógł to wszystko zweryfikować. No i po prostu Wam wysyłam skina, bez dodawania do znajomych. E, I taka mała informacja, generalnie pobanowałem sporo multikont, e, no nie będzie to tak wyglądać, że jedna osoba zakłada dziesięć multikont i próbuje trafić skina, jednak skiny są dla prawdziwych, rzetelnych widzów. Ale to takie małe info i powiem tyle, jeszcze udało mi się trafić motylka Fade'a, bo po ostatnim odcinku zostały mi dwie dyszki, e, no i kliknąłem sobie, kliknąłem sobie Vapor Wavika i trafiłem motylka Fade'a. No i myślę, że dzisiaj możemy zacząć na grubo. Możemy zacząć na grubo, kliknę sobie Gemstone'a, no ostatnio Gemstone'ik nie oddał. Ostatnio Gemstone'ik nie oddał, ale myślę, że e, zaczniemy sobie jeszcze od nowych procentóweczek, bo jak widzicie nowe procentóweczki wjechały i myślę, że sobie kliknę tak, trzy procent Wild Lotusa od tej skrzyni. Zaczniemy. No trafienie Wild Lotusa myślę będzie naprawdę bardzo ciężkie. Nie wpadł. trzy procent Gamma Doppler. Zobaczmy, czy wjedzie motyl. Też nic nie ma. Pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze skiny, a tym bardziej z procentówek. Zobaczmy, czy na czterech procentach uda mi się trafić Gutalora. No niestety mamy naklejeczkę. Zobaczmy jeszcze pięć procent Bridge. Otwieram wszystkie te procentówy. No dobra, też nic nie ma. Mamy naklejkę i zobaczmy pięć procent Monster. Nic nie wpadło. Okej, no i myślę, że teraz możemy przejść do tego Gemstone'a. No i powiem tak, liczymy na motylka Emeralda, ewentualnie M dziewięć Doppler Ruby. No mam nadzieję, że to tutaj konkretnie pierdzielnie, ewentualnie Karambit Gamma Doppler Emerald. Jeśli jeden z tych trzech skinów wpadnie, robię battle za dwie dychy. Robię battle za dwie dychy, liczymy na motyla Emeralda. No i zobaczmy, jedno takie kliknięcie. Mamy Bajoneta Doppler Phase cztery, więc pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty. Sprzedaję tego bajoneta. Sprzedajemy te naklejki i na razie motylka nie tykam, zostawiam szóstkę, zrobię zaraz batelkę. Jednak przypominam, że możecie dalej zgarnąć skiny z moim kodem, jednak już paru skinów nie ma. W ogóle dodałem wam skiny. Dodałem wam Redline'a i dodałem wam Wulkana, e, szóstego. Dodałem wam wieczorkiem, bo właśnie trafiłem sobie motylka Fade'a, coś tam otwierałem, więc stwierdziłem, że mogę wam takie dwa skinki dodać. No i widzę, że Redline już jest rozlosowany.
No i w sumie Kruk zgarnął Redline'a. Tutaj jeszcze moje kałaszka Monstera nie ma i nie ma też Shadow Daggersów. Jest motylek za stówę, wulkan za dychę, za osiem ziko macie takie trzy skiny. No za pięć dyszek M dziewięć Crimson i za piętnaście ziko Bowie Knife Marble Fade. Jednak pamiętajcie, strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, bo nic fajnego nie trafisz. Ciężko trafić najlepsze przedmioty, jednak jeśli chciałbyś zagrać na moim kodzie, chciałbyś robić nowe skiny, to klikasz ten zielony plus, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent dopłaty. E, a ja myślę, że wiecie co, walnę sobie na sam początek dzisiaj underka. No i myślę, że tak, dam Steampunka, damy sobie A W P case, damy trochę inne skrzyneczki, bo widziałem w ogóle też ciekawą skrzynię U S P i Glock. O tak, i damy sobie trzy te skrzynki, bo można trafić tam Glocka Fade'a, więc możemy w sumie tą skrzynkę dodać, zobaczymy, czy trafimy. Damy sobie też, e, w sumie czy wszystkie. E, mogę chyba zrobić coś takiego. No myślę, że tak. Damy sobie te procentówki i jak widzicie dałem te dwie pięć procent, ale dałem też cztery procent lore, a tutaj jeden, dwa, trzy i dwa i trzy. Myślę, że na sam koniec możemy jeszcze dodać w sumie cztery procent good lore. Niech będzie. No może akurat przyfarcimy i trochę tych good knife'ów, lore'ów wleci, ale liczymy tutaj na Glocka Fade'a, no i może Emeczka Night, no pięknie by było, jakby to wpadło. Zobaczmy Emily i Samu, no i taka batelka za ponad szóstkę. No jestem ciekawy, czy to jakoś ładnie siądzie. No zaczynamy dosyć średnio, bo trafiam najlepszego skina. Zobaczmy, jaka wleci A W P. Manowar najlepsza, ale to nie jest dobry drop. Zobaczmy, czy może tutaj wskoczy Glock. Glock Fade. No mamy U S P K Printstream i na razie niestety, ale układa się tutaj standardzik. Glock Akcja to też będzie no najlepszy traf. Zobaczmy ostatnio. No bez Glocka Fade'a, dwa razy Glock Vogue. No i czy na procentówach te boty nadgonią? Mamy jeszcze U S P K. Ej, siedemnaście ziko skrzynia dała mi U S P K fabrycznie nowego w StatTraku. No szkoda, że jest to kuźwa underdog, a nie standardowy. Jednak może tutaj uda się nadrobić. Jakby taka A W P K w sumie wpadła, ta najlepsza. Dla przykładowo Emilii albo Isamu, no to już odpada, no ale A W P K niestety przeleciała. No i zobaczmy, ile kosztuje Good Knife Lore? No ten najlepszy chyba w StatTraku tysiąc siedemset, więc trochę jest, no zobaczmy. Jest szansa, że trafi ktoś, proszę, dla Emilii. No jest kałaszek dla niej, ale no to nas nie ratuje. jeden procent będzie ciężko, myślę. No nie ma nic na jednym procencie. Zobaczmy skrzynię dwa procent, czy wypluje motyla? Nie ma motyla, no i dobra, liczymy tak, trzy procent, środek albo i samu motyl. O kuźwa, no i powiem wam, że raczej po batelce, no raczej dwóch Wild Lotusów nie będzie. Huntsmana, Gamma, Dopplera, Emeralda chyba też nie, no i zobaczmy jeszcze trzy procent.
Nie ma. No i dobra, no dwa good knife'y by musiały wlecieć. Musiałyby wlecieć dwa good knife'y, a wydaje mi się, że... Że bez szans. No i dobra, no tutaj standardzik, ale szczerze mówiąc i tak bardzo słaby ten standardzik. No bardzo słaby. Patrzcie to, batla za ponad szóstkę, a procentówy nic nie dały. No podsumujemy to sobie tą emotką i powiem tak, sprzedaję motylka Fade'a i wiecie co zrobimy? Otwórzmy tą skrzynię U S P, no i Glock. Najlepszy jest Fade, potem smoczy tatuaż fabrycznie nowy, Kill Confirm Minimal Wear. Mamy Glocka Akcja Oriona. Otworzę takie trzy skrzynie i zobaczmy, czy wleci Glock Fade. Trzy pierwsze. Trzy pierwsze mamy Gloczka Fade'a. Mamy jeszcze Glocka Smoczy Tatuaż, czyli dwa najlepsze trafy. No zajebista skrzynia, jeszcze trzy. Tutaj już gorzej, no tutaj mamy U S P dwa i mamy Glocka. No pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze, ale jeszcze trzy. No mamy Gamma Dopplera, Gamma Dopplera Face czwóreczka. Za dwie stówki. No myślę, że mogę go zostawić i tą skrzynię sobie już odpuśćmy, ale kliknę jeszcze raz A W P. Zobaczmy. Mamy Mortisa. No dobra, tutaj lipa, szczerze mówiąc tutaj lipa, więc sobie tą skrzynię odpuszczę, ale otworzymy jeszcze normalne skrzynki i zobaczmy, ja myślę, że tak, Fracture, pierwsze trzy niech będą, Fracture Case, może jakiś szkieletonik. No mamy A K Legion of Anubis i tutaj niestety no trochę padaka, nic nie wpadło, wiecie co, włączam szybki tryb, trzy. Nie ma nic, jeszcze trzy, też nie ma nic, trzy. Oj, kosa obok. No tak chociaż jedna kosa, co? Chociaż jedna, no proszę. Mamy Digla Printstream. Nie ma nic, ja to otwieram na Jesterze i nic nie wpada. No mamy Digla Printstream Minimal Wear. E, spróbujmy jeszcze Dreams and Nightmare'a trzy razy i to będzie ostatnie. Okej, odpuszczam. No powiem tak, odpuszczam te zwykłe skrzyneczki, bo niestety, ale nic fajnego nie wleciało. Myślę, że kliknę sobie jeszcze, wiecie co, trzy skrzynie, cztery procent lore. Ta skrzynia kosztuje dziewięć dych. No ale niestety Gut Knife'a nie ma, kliknijmy może jeszcze tak, jeden procent. Nie ma nic, jeszcze jedna na jednym procencie, nie ma nic i teraz jedną normalnie trzy procent, dawaj motylka. Okej, okej. A zobaczmy tutaj, jeden procent, nie ma nic, dwa procent, nie ma nic i ostatnia procentowa trzy procent, no czy da Weed Lotusa? Nie da. Okej, no dobra, te procentóweczki myślę, że możemy sobie y, odpuścić i powiem tak. Jest jakaś batelka za siedem stówek, a wjedźmy tutaj do Neda. Czy on doda bota? Może taka batelka, dwie skrzyneczki na Jesterze? Chuj cię to obchodzi, wjechał. Okej, no dobra, zobaczmy. Zobaczmy, kto to zgarnie. No nie ma Boika Fade'a. Najsłabszy drop dla chuj cię to obchodzi. I Striking Ninja Case.
Zgarniamy. Zgarniamy, ale szczerze tylko kałaszek Case Hardened. No dosyć średnio jednak ten underek dla mnie, więc spoko. Załadujemy teraz, ale wiecie co, tryb... Ej, tu jest jeszcze batla za czwóreczkę. Ale na zwykłych skrzyniach, to nie, ja nie chcę takiej batelki. Ja myślę, że załadujemy sobie standardzika, tryb królewski i zrobimy sobie coś takiego. Jeszcze raz ta skrzynia, gdzie jest Glock Fade do trafienia. Damy dwa razy Ultra Case'a, damy dwa razy Medium Case'a, wszystko na Jesterku, damy trzy indirecty na Jesterze, dwie dychy, jedna skrzynia, a ona jest naprawdę ciekawa. Damy sobie tą Hongbao, damy Steampunka, damy jeszcze raz Dreams and Nightmare'a. Myślę, że damy sobie, wiecie co, skrzynię Rattles, dawno jej nie dawałem, damy jeszcze Riptide'a. No i dobra, damy procentówę trzy, damy to, damy trzy procent Wild Lotus. No i tak myślę, ostateczna skrzynia, niech to będzie jakaś porządna, czy mogę dać Vaporka? Kuźwa, mogę dać Vapora? Vapor Wavik ewentualnie. A czekajcie, Beast Case? O! Beast Case się zmienił. Ej, mogę to dać? Coś bym musiał zabrać, coś bym musiał zabrać za cztery stówy i myślę, czy brać Steampunka, czy brać Ratlesa. Ja myślę, że wezmę Ratlesa. Wezmę Ratlesa, no i robię taką batelkę na standardziku, ale na dwie osoby. Tylko i wyłącznie dwie osoby, no i to będzie ostatnia bitwa w tym odcinku, więc no zobaczmy. Mam nadzieję, że to naprawdę tutaj pierdzielnie konkretnie. Zaczynamy od skrzyneczki, gdzie wleciał przed chwilą Glock Fade, może będzie drugi. No mamy U S P K Jawbreakera. Jeszcze jedna szansa na Fade'a. Nie ma, jakbyśmy zaczęli, ale to jest drogi U S P, ta, to jest U S P Serum. No i zobaczmy. Mamy jeszcze wulkanika. Takiego wulkana wam ostatnio rozdawałem z naklejeczkami dojebanymi. Tak to mogę podsumować. E, teraz medium case. Medium case, A W P K Asimov. No, emeczka gracz, ale Battle Scarred ona tutaj wlatuje, więc ona nie jest jakaś droga. I może teraz? Mamy Oriona. No to jest w sumie nawet nie najgorszy drop, zawsze coś. No i zobaczmy teraz skrzynia za dwie dyszki na Jesterze. Jest kałaszek Nightwish, well worn. Liczymy tutaj na Digla Ocean Drive. Jest drugi kałaszek Nightwish, Field Tested. No i ostatnia, czy da Digla? Nie ma Digla, okej. No i zobaczmy, teraz Fracture Case. Nie ma kosy, wcześniej też Fracture nie wypluł kosy. Czy będzie może Bowie Fade'ik z Hongbao? Przeleciał Bowie Fade. No i Steampunk, jak tutaj pierdzielnie Emeczka Night. Falchion Knife Lore, a zobaczmy. O! Dragon Lorka znowu zmieniła cenę. Wcześniej była za pięć dych, teraz jest za czterdzieści jeden, dlatego skrzynka jest tańsza, no ale dobra, nie dało kosy z Dreams and Nightmare'a, Riptide. Niedawno wypluł motylka Emeralda, no ale mamy Glocka i zobaczmy, no wlatują procentówy.
Nie ma nic. Czy wpadnie Gut Knife Lore? Na razie z tych procentów nic nie wpadło poza tymi kałaszkami. Wcześniej też jeden wyleciał dla Emilii. No i nie ma Guta Lora. Dobra, trzy procent Wild Lotus. Dawaj Wild Lotusika. Proszę. Nie ma. No i albo Dragon Lore, albo Meduza. Skaucik i pięć siedem. No powiem wam, batelka tutaj kuźwa kiepska. No kiepska. Myślę, że bardzo kiepska. I to była ostatnia batelka. Dzisiaj wiecie co? Macie do wygrania Glocka Gamma Dopplera Face Szureczkę. Zobaczmy ale czy on jest, bo ostatniego skinka właśnie. Ostatniego skinka też nie było i wam go wymieniłem na jakiegoś kałaszka. Więc myślę, że dzisiaj będzie do wygrania ten gloczek. Minimal Wear, tak myślę, no gloczek to gloczek, troszeczkę inny, ale on też jest ładny, więc biorę tego gloczka za dwie stówki. Dzisiaj taki skinek dla Was. Żeby wygrać tego gloczka, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj trzy łapeczki to będzie złotóweczka i dwadzieścia groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale, więc musisz zostawić suba, żeby wygrać tego gloczunia. No i dzisiaj w komentarzu piszesz, czy wolałbyś mieć samą kosę bez żadnych innych skinów, czy wolałbyś mieć inne skiny, ale nie mieć kosy, ale te skiny to byłby do kałacha, do Glocka, do U S P K, do M-ki, do A W P-ki, jednak bez kosy. Ja osobiście wybrałem samą kosę. Ja bym chciał mieć kosę i tyle. Ale jestem ciekawy waszej opinii, co wy byście woleli, a to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie!